Cześć kochani, witam Was w środowy poranek i klasycznie zabieramy się za robienie śniadania. Tak. A <laughs> jest godzina siódma dwadzieścia dwa. Tak, wstałam o szóstej, ale przeleżałam sobie godzinę w łóżku, bo mi się nie chciało wstawać za bardzo, ale już nie zasnęłam. Ała. Dobra, co będziemy dzisiaj robić na śniadanie? Będzie to kasza manna z cukrem, będę informować o tym. Z cukrem, z łyżeczką, myślę, że z łyżeczką. Albo półtora, czyli klasycznie kasza manna z gruszką, którą mam tutaj już do pokrojenia, więc pokroimy sobie razem. Wlewam do garnka mleko. I oczywiście zagotowuję, żeby się już tutaj to robiło. Dobra, dobra, umiem. A, owsi- owsianka. Kasza manna będzie, będzie z cynamonem, no i właśnie z gruszką, ale gruszki nie będę podsmażać, bo ona i tak jest miękka i dość słodka, więc to tyle pod tym względem. Zrobiłam sobie również kawę z przyprawami korzennymi, znaczy przyprawami do kawy i tam był imbir, e, właśnie takie... Pachnie to tak jakby święta. <laughs> Ja bym zrobiła sobie ze świętami. Znalazłam właśnie tą przyprawę na dole, więc sobie ją zrobiłam. Więc co? Zapraszam do wspólnego gotowania. Klasycznie rano. Co możemy robić rano? Gotować.
Dobra, jest godzina tam dziewiąta trzydzieści, coś takiego. Ja skończyłam montować vloga na dzisiaj i tam połowa mu chyba została do zrenderowania. Obejrzałam vloga u Natalii Makowskiej i u Julki Kobus, klasycznie dzisiejszego. U Natalii mam jeszcze e, dzisiejszy. Ja wczorajszy, czy tam dwa dni wstecz obejrzałam, bo jestem troszeczkę w tyle. I teraz przyszłam do łazienki, żeby ogarnąć sobie tutaj twarz, czyli zrobić po prostu poranną pielęgnację, bo jej po prostu nie zrobiłam. Umyję sobie buzię tym żelem, żel krem, żel krem do mycia twarzy z Nivei. E, właśnie chciałam wypróbować coś innego, a ten widziałam w polecanych. Tam kiedyś na Instagramie pokazała właśnie ten żel, żelokrem e, True Beauty. No i tak ostatnio właśnie skończył mi się ten mój z Sorai, ten naturalny, i postanowiłam, że wezmę sobie ten. On chyba też był jeszcze na, na przecenie wtedy, więc akurat skorzystałam i naprawdę mogę go kurde polecić, bo jak się go mm, jak się go używa, to ma się uczucie, jakby się nakładało krem. E, I potem się też go fajnie zmywa, bo masz wrażenie, że coś takiego fajnego zostało. Po prostu jest mega, mega fajny. No dosłownie, on ma konsystencję taką, jakbym krem nakładała. I naprawdę też przepięknie pachnie, jest taki delikatny.
Bardzo mi pasuje. Wiadomo, ten z Sorai też polecam, ale ten też jest mega fajny, chyba właśnie tańszy niż z Sorai. Jak dobrze mi się kojarzy. Kolejnym etapem jest tonik. Tylko tak, ja chyba w pierwszym yy, w Vlogtobrze pokazywałam Wam te dwie. Tutaj mam wlany ten płyn, a w tym płynie, znaczy w tym opakowaniu jest ten płyn, który powinien być w tym. E, niestety niefortunne zdarzenie niestety zniszczyło mi tu pompkę, ona po prostu nie działa. A nie chciałam wywalać ani tego, ani tego po prostu, bo fajnie mieć ewentualnie na zapas coś. E, a ten mi naprawdę no przypadł, no popatrzcie, ile ja go zużyłam, tak? Dosłownie on był gdzieś, tam gdzie mam tu palec, on był niewiele wykorzystany. I naprawdę fajny. Miałam ten z Ziai zielony, z Manuka. Ale kupiłam sobie właśnie coś innego i naprawdę, naprawdę fajnie działa. Ma też fajny zapach. Klasycznie już praktycznie na wykończeniu ta e, esencja do twarzy, to serum, to. No i jedyny krem, który mi już został, bo tamten skończyłam, e, to Bielenda Blue Matcha. Ten oto. Też mi go niewiele zostało, połowa mi została. Będę sobie musiała pewnie w listopadzie kupić um, drugą, bo ja lubię mieć dwie. <laughs> Tylko zależy mi na, na dwóch, które mają znaczek i możliwość nakładania, nakładania dzień i w nocy. O, bardziej bym to w ten sposób powiedziała, bo ja lubię sobie zmieniać. To zależy, na co mam ochotę danego dnia i tak dalej. A ja też wczoraj, wczoraj dostała paczkę P R-ową z Garniera z, z witaminą C, z kosmetykami z witaminą C. No i poprosiłam ją, czy może mi dać płyn micelarny właśnie z tego, bo ja kończy mi się, a nie mam pieniędzy, by sobie kupić po prostu. Eee, I no fajnie by było, żebym, żebym miała też krem. Jestem ciekawa, ale na pewno niech sobie wypróbuje, oceni sama i jak nie będzie chciała, to po prostu może mi go też oddać. No problem. Z chęcią przyjmę. No i daję to sprawę, to tyle. Tak wygląda moja pielęgnacja. Aktualnie taka sama rano i wieczorem, bo nie mam innego kremu, więc bez zmian. <laughs> Niestety. Eee, Muszę jeszcze nastawić pranie, ale może to później. Białe pranie muszę nastawić, bo trochę do białych rzeczy mam, a głównie to ja mam białe rzeczy. Bo ja noszę białe skarpetki, a Bartek nosi czarne. Jest dziesiąta dwa, dwadzieścia osiem, tak. Jest dziesiąta trzydzieści trzy już. Przed chwilą nagrałam takie dwa krótkie klipy na e, Instastory gadane, że zapraszam właśnie na nowego Vlogtobra, ponieważ przed chwilą wszedł. Więc jeżeli nie oglądałeś, a oglądasz to i nie oglądałeś tamtego, to zapraszam do poprzedniego Vlogtobra <laughs> i ogólnie do nadrobienia i skomentowania, bo mimo wszystko fajnie, jak komentujecie mi filmy. Taka fajna reala, relacja. Wiecie o co chodzi. Yy, no, co się podziało przez ten czas? <laughs> To po pierwsze skończyłam właśnie montować vloga. Yy, renderował się, to chyba wam mówiłam. Wszedł na YouTube'a yy, i w międzyczasie, jak się przetwarzał na wersję H D, a to po prostu masakrycznie długo trwa. No czy dzisiaj jakoś tak masakrycznie to nie było. Było znośnie, <laughs> że tak to powiem. Teraz montowałam odcinek ze Stajni Marzeń na piątek i czekam, aż S S O da aktualizację, żebym mogła nagrać dla was odcinek na jutro. <laughs> Bo to odcinek będzie halloweenowy. Jestem tak podekscytowana, że ja nie mogę. Po prostu, ja się tak cieszę po prostu z tych halloweenowych aktualizacji, bo wiem, że ja wtedy non-stop codziennie wchodzę na S S O i jestem taka zajarana i w ogóle e, kocham po prostu ten czas. <clears throat> Mm, właśnie halloweenowy i świąteczny, chociaż święta w tamtym roku no dużo się nie podziało, było takie mech, mało rzeczy, a zazwyczaj właśnie na Halloween to się tak wszystko po prostu um, dzieje, dużo się rzeczy zbiera. Nie jestem ciekawa właśnie, jaką dynię tym razem będziemy mogli zebrać, chociaż chyba już była pokazana ta taka kolorowa, więc mega fajnie. Mam nadzieję, że właśnie będzie za punkty, e, bo kocham właśnie zbierać te zwierzaki. E, właśnie. E, I to będzie czwarta dynia. Jeżeli to będzie ta dynia, to będzie czwarta już. Bo mam... Czekajcie, mam zieloną, tą pier-, pom-, nie, pomarańczową, zieloną i chyba jeszcze jakąś. Jakaś jeszcze była dynia. Taka biało-fioletowa. O właśnie, biało-fioletowa była. W tamtym roku. Nie dobrze pamiętam, właśnie biało-fioletowa była. Albo zielona. Nieważne. Ale tym razem ma podobno być właśnie ta taka niby fajnie kolorowa. Czekajcie, może yy, znajdę ją na YouTubie, bo ona będzie na YouTubie pokazana. S S O. Ale S S O ma jakiś problem na stronie. Ma jakiś taki dziwny problem, że tak to powiem. Czekajcie, już wam pokazuję. Bo tak, tutaj normalnie jestem. Tworzy się postać. Klikam aktualności, no to tutaj jest nadal szósty um, szóstego października. Nie wiem, czy tutaj będzie ta dynia. O, tutaj, widzicie? Ta dynia. I ciekawa jestem, czy ten kruk też nie będzie do zdobycia. Taki biały. Bo tego nie było, tego kruka. No i tutaj ja o tym koniu właśnie mówiłam. Bo, e, znaczy ja nie wiedziałam, że to będzie ogólnie koń właśnie galopującego Thompsona. Mm, po prostu odmieniona, bo Shire przecież zostało odmienione. I dlatego jest właśnie tutaj. I ten koń mi się podoba. Chociaż nie jestem pewna, czy to jest ten stricte na pewno. Ale no, ale tu będzie ta właśnie ta dynia. Mega, mega fajna. Jest mega słodka, taka trochę inna. Kocham te dynie. Te dynie są mega fajne. No. E, ale tak, klikam grę i tutaj zakłócenie serwera. Pracuj ponownie. No fajnie, pracuj ponownie. <laughs> Okej. No i, i tyle. Tu mam YouTube'a, a tutaj oglądam, y, włączyłam sobie vloga jakiegoś, organizuję moją kuchnię, bo jestem ciekawa. Właśnie z piątego września dwa tysiące dziewiętnastego roku. Boże. <laughs> A tutaj się renderuje mi vlog. Fu, vlog. Co ja gadam? Już za dużo tych vlogów. E, staj nieważne. <laughs> A ja właśnie chcę sobie zjeść moje drugie śniadanie, a drugim śniadaniem będzie kefir. No i co? Rano na przykład też Luna, tak jak myślicie, że Luna jest taka super grzeczna, to nie jest. Ona tak, ona tylko tak śpi i jest wtedy grzeczna. Dorwała się do mojej kawy, z której łyk, na, łyka się napiłam. E, poszłam tylko do łazienki, kawa stała tak jak ta. Tak tu. Wracam, a ona na łóżku się oblizuje. Ale wszystko zjadłam. Poza tym wyniosłam do kuchni. I patrzę, a tutaj na ta mata, myszka troszkę, blat, w sensie biurko ma takie małe kropeczki kawy. No nie powiem, zdenerwowałam się. <laughs> Zdenerwowałam się trochę na nią, aż... Znaczy może nie krzyknęłam, wiecie o co chodzi. Po prostu mówiłam takie, co to miało być, co to jest w ogóle, wiecie o co chodzi, tak, tego typu. Troszeczkę z podniesionym głosem, że nie wolno i tak dalej, ale i tak popatrzyła się na mnie i zeszła na dół. Ale no musiałam i tak zejść potem na dół, bo tam mam kawę i tam mam tą przyprawę. Ym, ale tak jak widzicie, mało co jej wypiłam, ponieważ już mi nie smakuje. Nie jest taka dobra jak tamta. Jestem niepocieszona i zrobiłam się za ten kefir. I będę oglądać YouTube'a. I czekać, aż S S O udostępni tę aktualizację, bo ja chcę ją <laughs> już mieć.
Porobiliśmy foty, które będziecie mogli widzieć na Instagramie. A teraz czekam na jaśnie pana, bo poszedł poszukać grzybów. A ja nie chcę szukać grzybów dzisiaj. No, ale foty będą sztos.